Tonight, hands up. Suddenly we all got our hands up. Don't control my body. Ain't I seen you before? Think I remember you.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Julia, a to jest kolejny odcinek, chyba czwarty, z Minecraft Poradniki. Dzisiaj yy, robimy takie coś. Yy, to jest mini farma, jeśli ktoś nie ma pomysłu na farmę, yy, to zapraszam do oglądania. Potrzebne nam jest, tego, to nie jest nam potrzebne, potrzebne są nam zwierzęta, furtka, brukowy murek, zamszony murek, czy jakiś tam murek, czy tam nawet płot i jakiś dywan, ale to jest tylko ozdoba. Więc zaczynajmy. Zaczynamy od zrobienia jakiejś, um, jakiejś, jakiegoś pomieszczenia małego. Ach. O. Ile macie dywanu, tyle pomieszczenia. Pomieszczenie musi mieć. O, żeby było równo. I jakiś dywan. A w środku wkładamy zwierzęta i mamy problem z głowy. O. No więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał i no, zapraszam do kolejnych. Jeśli Ci się podobało, strzel łapkę w górę. Jeśli jesteś nowy, strzel suba. I, i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć i pa!